No to ja sobie nie wyobrażam, jak to może nie być, że mi go nie przyjmą. To jest kwestia ino załatwienia i ja nie uważam tego, że mi to nie, nie wyjdzie. No.
Najpierw muszę zobaczyć, muszę powiedzieć jedno, że mamy nad sobą zwierzchnią władzę, z którą się muszę porozumieć, czy to jest realne do zrealizowania.
Nie ma siły, żeby mi go nie przyjęli. Tam jest jego miejsce.
Aj, mamy taką działeczkę ładną, małą. Pan Heniek przyszedł prosić, żeby mu wynająć tego ogródeczka i tej lauby, żeby mógł sobie robić tą robotę swoją. No i żeśmy się zgodzili. No i robił. Powiedział, że na pół roku, no a z tego wyszło półtora roku, no bo było bardzo zepsute to drzewo. Musiał się tyle narobić ten chłop. Ojejku, nie jeden już by to chyba rzucił.
On sobie myślał, no co taki menel, emeryt może z takiej dzielnicy wystrugać? Dwa razy dudnie i też widzi w nim, bo są też tacy, co on trzy razy dudkiem przejedzie i widzi w nim Presleya, dajmy na to, nie? No i mają się wszyscy zgodzić, bo to jest Presley. I on może tą samą kategorią myślał, nie? Co taki emeryt może jeszcze na okrągło, nie?